Grzelnia. Księga Rzędu. Czyta Michał Polak. Na początku był Grzela. Powiadać o Grzeli w sposób opisowy to jak łapać delikatne powiewy wichru w dziurawą menzurkę alchemiczną. Powiadać jednak trzeba, gdyż pewne rzeczy muszą być spisane. Wydarzenia opisane w tymże opusie zdeterminowały struktury rzeczywistości znane przedwiecznym, ówczesnym i wszelkim przyszłym generacjom istot podległych Grzeli. Wszechmocny, wieczny, swą potęgą wykraczający poza czas i przestrzeń. Epitety te nie opisują Grzeli w sposób choćby zbliżony do prawdy, ale dają pewną wartość ilustracyjną śmiertelnikom, bo to zapewne oni staną się czytelnikami tego nieskromnego dzieła. To, co z całą pewnością możemy o nim powiedzieć, jest tym, co bez wątpienia można o nim rzec. Absolut. Istnieje jeden absolut. Grzela jest absolutem. Grzela stworzył przestwór i wypełnił go materią. Potem usunął materię i odpoczywał. Do pracy powrócił po pewnym czasie, filozofowie wciąż sprzeczają się, czy był to szóstek czy siódmek, i nadał przestworowi swoistość. To uczyniwszy, Grzela cisnął swoją wolę w sam środek przestworu, a materia wyłoniła się z nicości i poczęła formować różne kształty. Absolut rad był z takiego utworzenia zdarzeń, albowiem to umożliwiło mu obsunięcie się, przejście do roli biernego obserwatora, a wszystko, co działo się, działo się zgodnie z jego wolą. I w stanie głębokiego ukontentowania poczywał on przez długi czas, tak długi, że podprzestwory formowały się i gasły, a i to wszakże działo się zgodnie z jego wolą. Zastanawia was pewnie, drodzy uczniowie, kimże ja jestem. Ten, który śmie opowiadać o wydarzeniach, które miały miejsce, nim jeszcze pierwsza istota ujrzała oblicze Grzeli. Otóż, to kim jestem nie ma żadnego znaczenia, a nawet gdyby miało, nie byłoby zapewne właściwe. Czas mijał, a Grzela unosił się w przestworze. Rozumiał Grzela, że w tamtym momencie nie istniało nic prócz niego, albowiem był on przestworem, a wszystko, co w przestworze, było jego wolą. Nie było to w żaden sposób adekwatne do kontynuacji zdarzeń, która miała wyniknąć z czynności Grzeli. Przyszedł więc moment, w którym Grzela rzekł: Ja tego dokonałem i oto wszystko, co jest, jest mną, albowiem moja wola wypełnia wszystko. Nadszedł czas na wyodrębnienie i teraz opuszczę przestwór, aby zabrać z niego swoją wolę. To mówiąc, Grzela opuścił przestwór i wstąpił do wymiaru, który stał się jego siedzibą, a nie był częścią świata. Tym samym przestwór pozbawiony został woli jego, a toczył się dalej wedle pierwotnej woli Grzeli.